To jest unboxing mojego nowego laptopa. Sorry, że nie nagrałem początku, ale no przycięło mi trochę.
Także wyciągamy laptopika.
Dajcie suba, bo połowa was to nie robi.
Także muszę jeszcze, może tak to zrobimy.
Dzięki.
Trzeba wyciągnąć po prostu go z tej oto budowy, z tej folii. Dobra, mamy laptopika. Tak się tutaj było tak przypakowany właśnie w taką folię bąbelkową. Także już mamy laptopika wyjętego. Otwórzmy go. Tutaj mamy laptopika już otworzonego. Tak on wygląda po otwarciu. Tutaj jakieś naklejki mamy. Nie wiem, o co chodzi. Po co one są te naklejki, także tutaj mamy paragon. Także spróbujmy go włączyć. Czy jest naładowany? Zobaczmy. Jest naładowany, jest Dell. Także dobra, widzowie, to była właśnie unboxing i pierwsza prezentacja laptopa, także tak on jeszcze wygląda z tyłu. Także tak wygląda jeszcze w ogóle cały. Także trzymajcie się. Elo i cześć.